Mariola Bojarska-Ferenc atakuje Annę Popek za występ w Pytaniu Śniadanie. Praca w TVP to straszny obciach. Anna Popek po dłuższej przerwie nieoczekiwanie znów pojawila się w porannym programie Telewizji Polskiej Pytanie na śniadanie. Choć z porannym gwiazda TVP była związana od pierwszego odcinka wyemitowanego w 2002 roku. Po 14 latach współpracy niespodziewanie zdecydowała się odejść z PNS, by zająć się prowadzeniem talk show Świat się kręci. Prezenterka z Woronicza związana jest niemal od 25 lat. Swego czasu postanowiła zrobić sobie krótka przerwę od występu w telewizji i została doradczynią ówczesnego ministra finansów Grzegorza Kolodki. Jednak szybko okazało się, że kariera polityczna nie jest jej pisana. Poza tym, że popularna dziennikarka od lat spełnia się zawodowo, jest także niezwykle aktywna w mediach społecznościowych i bardzo chętnie pojawia się na branżowych imprezach. Nie przegapi też żadnej okazji, by skomentować bieżące wydarzenia społeczno-polityczne. Niedawno stanęła w obronie Jana Pawła II w rozmowie z dziennikarzem Pomponika sprzeciwiła się obalaniu autorytetów. Anna Popek, która w przerwie od prowadzenia PNS można było oglądać w takich formatach jak Dzień Dobry, Polsko i Wstaje Dzień, ostatnio znów pojawila się w śniadaniówce. W związku z tym widzowie zaczęli zastanawiać się, czy pozycja pozostałych prezenterów występujących w programie nie jest przypadkiem zagrożona. Występ 54-latki skomentowała w mediach inna gwiazda telewizji, która przez długi czas także pracowała w TVP. Mariola Bojarska-Ferenc, w rozmowie z reporterka serwisu Jastrząb Post, odniosła się nie tylko do Anny Popek, ale także do pozostałych dziennikarzy występujących w programach telewizji publicznej. Ja w ogóle nie myślę o TVP. Uważam, że to jest strasznym obciachem tam występować. Dlatego nie występuję, mimo że brakuje mi telewizji i z chęcią wyrwałabym ci mikrofon i sama poprowadziła z tobą wywiad, skomentowała była prowadząca Taniec z Gwiazdami. Jak jednak przyznaje doświadczona prezenterka, wygląda na to, że Annie Popek musi odpowiadać atmosfera, która panuje w gmachu przy Woronicza. Ale skoro pani Popek ma takie przekonania, jakie ma i dobrze się czuje w środowisku pisowskim, to jest jej sprawa i jej morale. Nie mnie to oceniać. To tak jakbym oceniała czyjaś wiarę. Że ktoś wierzy w buddyzm albo katolicyzm. To jest po prostu kwestia wyboru, tłumaczy. Mariola Bojarska-Ferenc uważa jednak, że pewnych granic nie należy przekraczać.
A ta granica jest dla niej wspieranie konkretnych ugrupowań politycznych. Uważam, że są pewne granice. Nie możemy mówić, że tylko mówimy o NP. Sporcie. Po prostu wspieramy w ten sposób pewne grupy polityczne i ja mówię temu, nie wyjaśnia swoje stanowisko. Była dziennikarka TVP przyznała, że nie ma nic przeciwko istnieniu mediów finansowanych z budżetu państwa. Ale nie podoba jej się obecny wizerunek stacji. Nie jestem przeciwna telewizji polskiej, tylko TVP powinna być telewizja publiczna. Nie powinna wiązać się z polityka i wspierać tylko jednej partii, nie powinna też ganić osób, które mają inne zdanie, podsumowuje. Co na to wszystko Anna Popek i pozostali pracownicy Telewizji Polskiej?